W ogóle wiecie co, ja już nagrałem ten odcinek, ale pod koniec nagrania zorientowałem się, że nie włączyłem lampy, nie? I byłem po prostu jak w jaskini. <laughs> Także nagrywam to drugi raz, ale mam nadzieję, że już teraz widać mnie w miarę dobrze. Używam też innej kamery obecnie, ponieważ nie mam swojego głównego sprzętu, więc wybaczcie mi za troszkę gorszą jakość. Rudy Lisek napisał do mnie. Mógłbyś może wypowiedzieć się na temat epilepsji? Od 7 lat choruję na tę chorobę i zauważyłam, że nadal ludzie nie wiedzą, jak reagować w trakcie ataku, albo jeśli dowiedzą się, że jestem chora, to traktują mnie jak osobę niezdolną do funkcjonowania w społeczeństwie. Fajnie by było, jakbyś obalił niektóre mity odnośnie padaczki. Jasne, chętnie odpowiem na to pytanie, zwłaszcza że sam miałem okazję pomagać osobie, która właśnie miała napad padaczkowy, a było to pewnego zimowego dnia, kiedy byliśmy na akcji z IFMSA dotyczącej żywienia i różnych tego typu rzeczy. To było w manufakturze, więc to był środek centrum handlowego. Gdy nagle podbiega do nas dziewczyna i pyta nas się, czy jesteśmy z lekarskiego, no to odpowiadamy, że tak i ona mówi, no to chodźcie razem ze mną, ponieważ jakiś facet ma napad padaczkowy i upadł ze schodów. No to niewiele myśląc zrywamy się z krzeseł i biegniemy za nią. No i faktycznie widzimy gościa, który leży na podłodze i ma napad padaczkowy, więc w takiej sytuacji przede wszystkim należy zachować spokój, ocenić sytuację, czy zagrażają mu jakieś inne przedmioty, sytuacje, czy jest po prostu sobie na podłodze. Wokół zebrało się już gromadka ludzi, natomiast nikt do niego nie podchodził. Zapytałem się, czy ktoś może ma jakąś bluzę, jakiś miękki materiał, coś takiego. Na szczęście jeden z gapiów miał taką bluzę i pożyczył mi ją na chwilę, zwinąłem ją w taki rulonik, w zasadzie w taką poduszeczkę i podłożyłem temu panu pod głowę, tak żeby uchronić ją od tych uderzeń, które mogły być skierowane w twardą podłogę, co by doprowadziło do jakiegoś urazu. No i następnie dowiedziałem się, że ten facet miał o tyle pecha, że zjeżdżając po schodach ruchomych, już był jakby w ostatniej części tych schodów, kiedy doznał tego napadu i przez to jeszcze się przewrócił z tych schodów. Także miał poobijaną buzię i w ogóle miał krwioplucie, także coś mu się stało dodatkowo. Po ustąpieniu tego napadu położyliśmy go w pozycji bocznej ustalonej. W tym czasie ochrona przyjechała z wózkiem inwalidzkim, którym ten facet został odtransportowany do karetki, więc wszystko poszło dosyć sprawnie i po naszej myśli. Teraz co do głównych takich zasad, jak zaopiekować się osobą, która właśnie ma napad padaczkowy, jak jej pomóc najlepiej. Na pewno nie wolno wkładać żadnych przedmiotów do ust. Istnieje taki popularny mit, w którym mówi się, że chory, który ma właśnie napad padaczkowy, może połknąć własny język, się nim udławić.
I to jest kompletna bzdura. Nic nie powinno się wkładać do ust. Naprawdę darujcie sobie wkładanie czegokolwiek do ust osobie, która ma napad padaczkowy, bo przez to będzie miała jeszcze gorsze urazy w obrębie jamy ustnej i naprawdę przed niczym jej to nie uchroni. Co możemy zrobić, to przede wszystkim jakoś asekurować głowę, ponieważ w przebiegu skurczów toniczno-klonicznych może dojść do urazu głowy, a tego byśmy naprawdę nie chcieli. Dlatego, jeżeli masz jakąś bluzę, ręcznik, cokolwiek w miarę miękkiego, co można ułożyć w taką poduszeczkę, to można pod głowę podłożyć i to naprawdę jest w przebiegu napadu najlepsze, co możecie zrobić dla tej osoby. Coś, o co może się uderzyć ten chory, to należy to zabrać z tego miejsca. W ustąpieniu napadu padaczkowego należy położyć tę osobę w pozycji bocznej ustalonej. Służy to temu, że wszelkie wydzieliny, które są w jamie ustnej, nie trafią do dróg oddechowych i nie spowodują zadławienia tego chorego. Istnieją też mity, że taka osoba może nam zrobić krzywdę podczas gdy ma napad padaczkowy i że jej zachowanie jest nieprzewidywalne. No to też jest nieprawda, ponieważ zachowania takiego chorego podczas napadu padaczkowego są dosyć stereotypowe. Te ruchy mięśniowe są dość powtarzalne i można zobaczyć, w jakim zakresie poruszają się kończyny. Także nie ma co się bać. Jeżeli się bardzo boimy, że coś może nam się stać, możemy podejść od strony głowy do chorego i się delikatnie nachylić, żeby mu pomóc, tak? Wtedy się jakby odsłaniamy od rąk i nóg, także to jest bezpieczne. Istnieją jeszcze inne popularne mity, takie, że te osoby są wykluczone ze społeczeństwa, że nie mogą pracować i podejmować jakichś aktywności fizycznych. No to też jest wszystko nieprawda. Te osoby normalnie sobie pracują, chodzą do szkoły, robią w życiu wszystko to, co inni. Na niektórych lekach i w niektórych rodzajach padaczki to może dojść do takiego wyciszenia objawów, że te napady mogą być naprawdę bardzo rzadko. Także te osoby normalnie funkcjonują w społeczeństwie. Oczywiście są też trudne przypadki, w których jest padaczka lekooporna i wtedy taka osoba nawet pomimo przyjmowania leków ma te napady. No niestety taki jest obraz tej choroby w ciężkich przypadkach i wtedy faktycznie może dojść do pewnych ograniczeń u takiej osoby. Wiele osób z padaczką boi się przyznać przed swoimi współpracownikami czy kolegami, że choruje na tę chorobę, no z różnych pobudek. No, to jest dosyć wstydliwa rzecz mieć taki napad padaczkowy, ale naprawdę nie ma co ich dyskryminować ani wykluczać ze społeczeństwa, tylko trzeba im pomagać i rozumieć ich sytuację. Zwłaszcza, że napad drgawkowy może wystąpić praktycznie u każdego. To nie musi być osoba chora na padaczkę. Wystarczy jakiś uraz głowy, silna gorączka, także naprawdę nigdy nie wiadomo tak naprawdę, na co choruje ta osoba. Może to być hiponatremia, no przyczyny są różne takich napadów drgawkowych, natomiast postępowanie jest jedno, czyli takie jak już wcześniej opisałem.